Ewa i Krzysztof Zybałowie. Jesteśmy z Lubartowa, z rejonu Świętej Anny. Mamy 5 dzieci i w Ruchu Światło-Życie uczestniczymy począwszy od lat 80. w gałęzi młodzieżowej, a od roku 2000 w domowym kościele.
Dla mnie ksiądz Franciszek Blachnicki to osoba, która potrafiła zawładnąć sercami młodych ludzi, także moim, i doprowadzić do tego, że ja spotkałam w swoim życiu Pana Jezusa i przeżyłam nawrócenie. Więc takie radosne przeżycie. Natomiast w dorosłym życiu to jest dla mnie człowiek, który uczy wiary konsekwentnej. Dla mnie to znaczy tyle, że czy mi się nie chce, czy mi się chce, czy mam dobry dzień, czy gorszy. Ja klękam, modlę się, chcę być blisko Pana Boga i żadne uczucia nie mają tutaj znaczenia. Wiary silnej takiej uczy.
Kiedy zaczynaliśmy naszą przygodę z Ruchem Światło-Życie, ksiądz Blachnicki jeszcze mieszkał wówczas w Carlsbergu. Natomiast jego dzieło już było dla nas jakimś magnesem, przyciągało nas zdecydowanie. Natomiast sama jego nauka była przez długie, długie lata jakimś dla mnie przynajmniej trudnym orzechem do zgryzienia. Ale w momencie, kiedy wreszcie zrozumiałem i przetłumaczyłem sobie, co to jest wiara konsekwentna, co to jest posiadanie siebie w dawaniu siebie, co to jest zaufanie Panu Bogu mimo wszystkich przeciwności, wówczas rzeczywiście to jego nauczanie stało się elementem naszego życia i dzięki temu jesteśmy gotowi i często tak robimy, że podejmujemy różne zadania, które Pan Bóg przed nami stawia, które normalnie po ludzku wydają się nie do udźwignięcia albo nie są dla nas przeznaczone, a Pan Bóg pozwala je realizować.
Jeszcze chcę dodać, że dzięki księdzu Franciszkowi jesteśmy w krucjacie wyzwolenia człowieka.